Witajcie, chciałabym Wam przedstawić zawartość Cleana dziewięć. Co się tak naprawdę kryje w tym naszym foreverowym pudełku. Zobaczcie, otwieramy. Mamy białko, jest to koktajl o wysokiej zawartości witamin i minerałów. Forever Little Ultra, czyli koktajl waniliowy bądź czekoladowy, bo taki też można, można zamówić w zestawie. Inaczej mówiąc, izolat białka sojowego, czyli osoby, które mają alergię na soję, bez problemu mogą ta, takie białko spożywać. I jest to koktajl o wysokiej zawartości witamin i minerałów. I tak jak powiedziałam, w opakowaniu mamy shaker, w którym, zobaczcie, mamy opcję, jeżeli sporządzamy sobie shaker w domu, to bezpośrednio wpis-, wsypujemy białko do pojemnika, do, do, do shakera. Jeżeli musimy gdzieś z domu wyjść, tak, zabieramy to do pracy czy do szkoły, wsypujemy sobie białko do pudełeczka, zakręcamy od dołu i w taki sposób możemy przetransportować nasze białko, które rozrabiamy bezpośrednio przed spożyciem. I teraz otwieramy nasze białko. Jest tu zabezpieczone. Zobaczcie, w każdym opakowaniu musimy dogrzebać się do naszej miarki, którą, tak jak zawsze się śmieję, tak jak mleczko dla e, dzieciaków, dla niemowląt, tak? Nakładamy miarkę płaską, którą wsypujemy do naszego shakera. Hop. Dobra, tylko palce sobie tu wytrę. Dolewamy wodę, bądź ja, tak jak mówiłam, wolę z wodą, ale można to rozrobić z mlekiem kokosowym, z mlekiem migdałowym, bądź też można zrobić koktajle, które są zapisane w naszej książeczce. Jest instrukcja, co z czym można pomieszać, żeby wyszedł pyszny koktajl. Jeszcze palce mam trochę w białku. I mieszamy chwilę, aż rozpuści się białko w wodzie. I wychodzi taki oto pyszny koktajl waniliowy. Następnym produktem które są zapakowane w takie pudełeczko. Jest fiber, i którą y, mieszamy z dwieście pięćdziesiąt do trzystu mililitrów wody. Musimy pamiętać o tym, żeby Forever Fiber przyjmować w innym czasie niż pozostałe suplementy, o których za moment powiem. I dostarcza nam optymalną ilość błonnika w diecie taka jedna saszetka. Jedną saszetkę spożywamy dziennie. Saszetek jest dziewięć na każdy dzień klina. Następne nasze suplementy Forever Garcinia Plus i Forever, i Forever Derm. Zobaczcie, one są w takim fajnym listku, też rozłożone na każdy dzień programu. I teraz mamy zaznaczone śniadanie, lunch i kolację. I według tej rozpiski, rozpiski w książeczce naszej, przyjmujemy o danych porach każdy suplement. Również jest takie ułatwienie, że jak gdzieś wychodzimy, tak, możemy przełamać ten listek i zabrać ze sobą nasz, yy, nasz suplement, jeżeli musimy wyjść z domu. I teraz Forever Derm jest to potężna mieszanka witamin i ekstraktów roślinnych, która doskonale wspiera nasz proces odchudzania. Natomiast Forever Garcinia uzupełnia dietę w substancje wspierające procesy redukcji tkanki tłuszczowej, powoduje to, że nie chce nam się tak bardzo jeść, tak obniża nam apetyt, usprawnia spalanie tłuszczu, szczególnie w momencie, kiedy, szczególnie w momencie, kiedy mamy jakąś aktywność ruchową, redukuje poziom glukozy we, we krwi. Tak więc tutaj te produkty ułatwiają nam spalanie, spalanie tkanki tłuszczowej i wspierają procesy odchudzania. Centymetr, który służy nam do pomiarów przed przystąpieniem do programu i po skończeniu programu, który ułatwi nam zmierzenie naszych obwodów, i książeczka, nasz przewodnik, który poprowadzi nas przez dziewięciodniowy program oczyszczający. I teraz tutaj mamy, słuchajcie, różne informacje odnośnie produktów, tutaj jak osiągnąć najlepsze efekty. Tutaj właśnie zapisujemy nasze pomiary przed przystąpieniem do programu, łącznie z wagą i wymiary po programie i również z wagą. Tutaj są rozpisane dni, pierwszy, drugi, tak, bo od trzeciego dnia dochodzi tak, jeden stały posiłek, który jest właśnie zawarty już na, na następnej stronie. Śniadanie, przekąska, lunch, kolacja i wieczór. I mamy zapisane, co o której porze mamy zjadać czy wypijać. I tak jak powiedziałam, od trzeciego do dziewiątego dnia jest dołączony y, posiłek. Posiłek można zmieniać z lunchem, tak, bo jest jako na kolację, ale możemy go przestawić w porze lunchu spożyć.
Mamy przepisy na koktajle, które sporządzamy z białkiem. Możemy wypić, tak jak ja, tylko z wodą, ale możemy również sobie zrobić jakiś przepyszny koktajl białkowy. Owoce i warzywa dozwolone podczas programu, które możemy podjadać, tak, między, między posiłkami, które są zapisane w książeczce. Owoce, warzywa, takie jak, nie wiem, maliny, grejpfrut, brokuły, bakłażan, ogórek. I tutaj, żebyśmy się nie głowili, co możemy zjeść, są świetne przepisy, które sporządzamy od trzeciego dnia. Naprawdę, słuchajcie, są bardzo dobre, bo już jadłam, próbowałam. Tak więc łatwe w przygotowaniu, tak i smaczne do zjedzenia. No i tutaj jeszcze notujemy sobie ilość wypijanej wody i naszą aktywność, bo jak wiecie, przy programie C dziewięć ta ilość wody to jest minimum osiem szklanek. To jest bardzo ważne, żebyśmy wypłukiwali organizm poprzez picie wody, wypłukiwali nie organizm, tylko wypłukiwali toksyny z organizmu poprzez wypijanie dużej ilości wody. No i tutaj mamy sobie właśnie informacje odnośnie naszych treningów, co, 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 co zjedliśmy, ile zjedliśmy. To jest w zawartości książeczki. No i najważniejszy tak naprawdę nasz produkt, no nie tylko w klinie, bo generalnie jest y, używany chociażby przez moją rodzinę codziennie, dwa litry naszego aloesu. Aloes, który jest podstawowym produktem y, programu C dziewięć. Wypijamy go w przeciągu dziewięciu dni, aż dwa litry. Ym, wspiera prawidłową pracę przewodu pokarmowego, y, poprawia nam y, i ułatwia wchłanianie niezbędnych składników y, z pożywienia. Bardzo dobrze wzmacnia organizm y, i wzmacnia nasz układ odpornościowy, usprawnia procesy trawienne, zapobiega i łagodzi skutki nietolerancji i alergii pokarmowych. Działa przeciwgrzybiczo, przeciwwirusowo, przeciwalergicznie, przeciwbakteryjnie, ale co najważniejsze, tak naprawdę w programie C dziewięć oczyszcza organizm, oczyszcza nasze jelita, usprawnia nasze kosmki jelitowe i sprzyja odchudzaniu. Jeżeli stosowaliście Clean dziewięć i chcielibyście ponownie podjąć się wyzwania, zapraszam do kontaktu. A jeżeli jeszcze się zastanawiasz, dopiero poznajesz ten produkt albo pierwszy raz o nim słyszysz i zastanawiasz się, czy warto i masz jakieś pytania, zapraszam Cię również do kontaktu. Postaram się wyjaśnić jakieś niejasności. Jeżeli masz jakieś wątpliwości, to je rozwieję i zapraszam na stronę Piękno i Zdrowie z Aloesu albo do kontaktu poprzez Messengera czy telefonicznego. Pozdrawiam!